Witam wszystkich w jedenastym odcinku podcastu Elit Ligi. Z wami są Patryk,
Kuba,
I Dominik.
Dominik, nowa postać w naszym uniwersum Elit Ligowym. Stali bywalcy na pewno będą Dominika kojarzyć. Mamy nadzieję, że dobrze wpisze się w nasze omówienie tego, co działo się na ligowych boiskach.
Też taką mam nadzieję, już się nie mogę doczekać. Zapinamy pasy.
zaczynajmy.
Zapinamy pasy, zaczynamy.
Ci, co zapinali pasy, już ich nie ma.
To my odpinamy.
<laughs> Odpinamy wrotki. W Elit ósmej lidze pośród jedenastu zespołów witamy tylko jedną nową, tylko jedną nową e, drużynę Soho. Soho, witamy naszych kolegów z Pragi, e, sympatycznych finansistów oraz programistów e, grających w fioletowych koszulkach. Poza tym składem dziesięć uznanych i lubianych, e, bardzo wyrównanych, e, bo o tym za chwilę będziemy mówić, e, drużyn w tym zestawieniu. Także witamy jedną, jedną gwiazdkę oraz, oraz same znane i lubiane marki. Jeśli chodzi o pozytywne zaskoczenia po pięciu kolejkach sezonu zima, ja absolutnie wskazałbym tutaj właśnie na Soho. Soho, drużyna nowa, która została zakwalifikowana nie do dziewiątej, tylko do ósmej ligi, już na nieco wyższy szczebel. W czterech spotkaniach zdobyła co prawda cztery punkty, ktoś powie, że to mało, natomiast drużyna ta dwukrotnie zremisowała po bardzo ciekawych spotkaniach C S W P Audyt w swoim pierwszym spotkaniu premierowym trzy do trzech, później uległa, wiadomo, bardzo mocnej, o tym będziemy mówić, drużynie Bośbank, natomiast później jak równy z równym grała i potrafiła zwyciężyć z dziadkami z geriatryków trzy do zera oraz tak naprawdę w końcowych sekundach przegrać dwa do trzech z liderem H T H Recruitment. Także Soho pomimo e, czterech punktów w czterech meczach pokazują e, od samego początku charakter i naprawdę spore umiejętności, także, także to jest e, pozytywne zaskoczenie. Drugim takim, a tutaj aczkolwiek jest całkiem sporo tych, tych, tych zaskoczeń, wskazałbym drużynę, no mógłbym kilka wskazać, H T H, Bośbank, White Star, natomiast ja skupię się na C S W P Audyt. To jest drużyna, która potwierdza, że, że chłopcy grać w piłkę potrafią, biało-pomarańczowo czarni, z uśmiechem na, z przejmującym uśmiechem Piotra Tomali, strzelającego kolejne już ósmego gola.
Robią to w bardzo fajny sposób. No i trzeba wspomnieć o chłopaku, który, który bardzo szybko buduje swoją, swoją tożsamość w Elit Lidze. Maciej Ciach. Fenomenalne wejście w ostatnim spotkaniu, w którym to C S W P Audyt rozbił dwanaście do pięciu drużynę Arup. No i Maciej Ciach no, pokazał kunszt, którego dawno nie widzieliśmy. siedem goli i trzy asysty. Także, także to są dwa pozytywne skowronki, jeśli chodzi o mój wybór.
Dla mnie plusem, który w, w tej lidze jest H T H. Ekipa w tym momencie na prowadzeniu, jedenaście punktów. Najważniejsze spotkanie moim zdaniem tego sezonu mają za sobą z drużyną Boś Banku, remis. Tutaj no, najważniejsze, że nie stracili punktów, panowie w białych koszulkach. Jeżeli chodzi o... Mają też drugi remis. Drugi remis, jakże wspominany, emocjonalny z Mazowszem Serce Polski. Yy, miałem przyjemność to oglądać yy, na żywo. Yy, niesamowite emocje do samego końca, do ostatniej milisekundy. Yy, remis.
Ale to raczej, to raczej pozytyw na konto Mazowsza, ten remis, a nie na H T H.
Mówię tutaj o drużynie H T H jako ogólnie całym pozytywem, natomiast yy, właśnie rozmawiamy a propos pozytywów. Tu też chciałbym wspomnieć o minusiku. Minusik, ja dzisiaj daję małe minusy, raczej jestem grzeczniejszy, będę ostrożnie, ostrożniejszy, żeby nie dostać tam od was gdzieś piłką przez przypadek z boku. Mm, więc powiem tutaj o Mazowszu Serce Polski. Całym sercem jestem za tą drużyną. Uwielbiam używać tego określenia w kontekście tej drużyny. Mm, natomiast panowie mają dwa punkty. Mm, mają fantastycznego bramkarza. Szczerze powiedziawszy, ym, interwencje, to jak jest gibki, szybki, naprawdę robi to wrażenie.
To prawda.
Ale no mimo wszystko, mimo wszystko tam koledzy z boiska chyba, chyba nie dojeżdżają tak jak on. I, i, i gdyby, gdyby ich bramkarz mógł wejść do pola, myślę, że spokojnie tutaj jakby sklonować ich bramkarza i z taką ambicją, z taką ambicją w polu.
A miewał, miewał takie rajdy, miewał takie rajdy.
Z taką ambicją w polu myślę, że drużyna byłaby wyżej, natomiast no coś nie strzelają panowie.
Znaczy, Dominik, no zauważ, że panowie po pięciu spotkaniach mieli dwa remisy. I to raczej były takie właśnie remisy typu ten z H T H, gdzie no przegrane spotkanie praktycznie no do, do, dociągnęli do remisu i praktycznie mieli szansę jeszcze je wygrać.
No, ale mm, dlatego daję po pierwsze mały minusik, po drugie
Tak, no powiem tak, należy im się, bo wiemy, że Na, na tym poziomie w ósmej lidze no, powinni sobie radzić zdecydowanie lepiej.
To prawda, to prawda, szczególnie, że mm, no, przychodzi ich bardzo liczne, liczne grono, przychodzi ich liczne grono, więc mm, no, mamy nadzieję, że będziecie panowie wygrywać kolejne spotkania i piąć się w górę, bo, bo jakoś tak się przyspawaliście do tych niższych miejsc w tabeli, więc, więc liczymy, że, że, że całym sercem oczywiście liczymy na to, że, że, że będzie ten awans, że będziecie wyżej.
Dobrze, to może ja teraz y, zaznaczę swojego pozytywa w postaci Bośbanku. Tu panowie lekko, no to nie jest ten sam Bośbank, który grał u nas jeszcze dobre sześć sezonów temu, powiedzmy, jeżeli się nie mylę. Lekko, czy lekko, dość znacznie drużyna została przebudowana. Obecnie w drużynie bryluje Mateusz Chojnowski, czy, czy na przykład właśnie Piotr Wawrzyniec. No i widać, że po, po, po czterech rozegranych meczach drugie miejsce, dziesięć punktów. W poprzednim sezonie nie szło im tak, tak dobrze, tak bezbłędnie. Ciekaw jestem, jak to się skończy, ale no to jest, to jest moje pozytywne, pozytywne zaskoczenie. Drugim takim pozytywnym zaskoczeniem, może nie tyle zaskoczeniem, co pozytywem tego sezonu byłby White Star Real Estate. Panowie, panowie w końcu, no można powiedzieć, że zaczęli grać w piłkę, a nie, no nie szukają e, przeciwników w, w, w sędzim czy, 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 czy w rywalach. Chociaż no, w tabeli fair play raczej e, zajmują tą niższą pozycję z dwudziestoma faulami, ale mimo wszystko no, widać tą poprawę i, no, to i stąd też to czwarte miejsce w tabeli z dziewięcioma punktami na tą chwilę. Przede wszystkim panowie w końcu zajęli się grą i, i, no i to widać i, i kibicuję im, żeby, żeby pokazali, że umieją grać i pudło może należeć do nich. Jeżeli chodzi o jakiś negatyw, to tu bym chyba tylko zaznaczył Dasoft I T. Panowie e, inżynierowie, no coś od początku sezonu nie mogą się zebrać. Mają problem ze składem, e, bramkarz tam też jest z pola ostatnimi czasy. E, no totalnie nie przypominają siebie z początku poprzedniego sezonu, kiedy debiutowali, gdzie przyjeżdżał ich, no można powiedzieć dosłownie autobus, ten legendarny autobus. Nie wiem, nie, nie mamy chyba informacji, to co, co tam się wydarzyło. Może, może jakieś, jakieś kwarantanny, może jakieś kontuzje tam wjechały, no ale no nie wiem, czekam, czekam na jakiś, jakiś przebłysk, no jakieś, jakieś odnowienie w tej drużynie. Bo szkoda, szkoda, szkoda patrzeć, bo naprawdę no ekipa młodych, fajnych chłopaków, którzy potrafią grać.
Absolutnie, Patryku, zgadzam się z tobą. <clears throat> Dodałbym jeszcze do tej listy takich negatywnych zaskoczeń drużyny Arup. Chłopcy prowadzeni przez doświadczonych Dawida Będkowskiego oraz Marka Oleszkowicza no także nie, nie imponują tutaj frekwencją.
W topa z C S W P z ostatniej kolejki.
Tak, pięć do dwunastu też jakby kluby tutaj nie...
A nic, nic, na to, nic tego nie zapowiadało. No.
Nie, zespół jest poukładany taktycznie, jest to doświadczony zespół grający spokojną, taką e, solidną piłkę z wysokim pressingiem. Natomiast no, trzy punkty w czterech meczach pokazują, że, że można lepiej. E, aczkolwiek no, pierwsze spotkanie dwa do dziewięciu e, z H T H, e, no bramkarz, bramkarz e, nie dojechał i, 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 i oczywiście obrócił to w żart, natomiast dla chłopców, którzy podchodzą do tematu na poważnie, no to był potężny cios. Później Arub zwyciężył pięć do czterech z Mazowszem Serce Polski, rzutem na taśmę po bardzo, bardzo ciekawym meczu. No i, no i ostatnie dwa tygodnie, mówię, to te są te, te feryjne dwa tygodnie. No Arub, Arub jakoś tak, no ale właśnie, z drugiej strony Arub uległ dwa do trzech, więc też nie można mieć pretensji do tego składu. Natomiast, natomiast w zeszłym tygodniu być może właśnie był to feryjny ten taki gorszy tydzień. No także panowie z Arub, białogranatowi, głowa do góry, respect, respect energy. O was nie mówimy w, pozyty- w negatywach, ale w pozytywach też nie, więc, więc też um, Olaf i spóła. Kiełbasy do góry i czarno-zieloni muszą panować, także jedziemy, jedziemy, absolutnie. Arub, Respect Energy, Dasoft I T to są zespoły, e, które powinny być wyżej. Stwierdziliście panowie, że Mazowsze Serce Polski taki minusik. Ja wcale bym e, tak tego nie, e, nie, nie widział. E, widzę czerwono-czarno-biały jakiś zespół, który powinien grać w tej grupie. Absolutnie nie ma mowy o spadku, bo zespół ten nadaje się do gry w ósmej lidze. Ich mecze są wyrównane, są to mecze emocjonujące. Owszem, nie ma z tego, z tego punktów, ale, ale, ale spójrzcie, jak, jak, jak to wygląda. Porażka cztery do pięciu z Arub, remis cztery do czterech, remis cztery do czterech z H T H, wcześniej ze Spicy Mobile, teraz porażka dwa do trzech, więc, więc fakty są takie, że, że tylko Mazowsze uległo dwa do pięciu, czyli nie, nie, nieco wyższym stosunku z geriatrykami. To jest zespół, który jest, jest dojrzały, jest, jest tam Kamil Nalewka, jest tam Falcao, jest tam wielu ciekawych graczy. No i przede wszystkim jest tam Norman, Norman Freeman, niesamowita postać z boku ławki, znaczy z boku linii, którą, którą bardzo, bardzo lubię. Także, także Cukier w obronie tam rządzi, dzieli. Wspomniany przez was Artur Pręgowski, który się zawsze pręży między słupkami. Także zespół ten absolutnie, panowie, nie ma tutaj powodów do niepokoju.
Gracie dobry futbol, macie dwa punkty po, po, po trzech, czterech fajnych meczach, no ale chcemy więcej, chcemy więcej mięsa, chcemy więcej krwi, także
Ale to fakt, jeżeli miałbym wskazywać drużynę, której mecze są najbardziej energetyczne, najbardziej przyciągają uwagę, to Mazowsze byłoby chyba na pierwszym miejscu, jeżeli nie w topce.
absolutnie. I, i teraz tak jeszcze zestawię dwa, to a, a propos tego spotkania H T H Mazowsze Serce Polski zakończone remisem i najciekawsze jest to, że patrzę na H T H jako lidera tabeli yy, na pozycji numer jeden, a Mazowsze jedenaście. Spójrzcie, yy, zeszła się góra z dołem, jest remis. Yy, Był to zwycięski remis dla Mazowsza yy, w ostatnich sekundach. Yy, Natomiast <clears throat> widzę te dwie drużyny w porównaniu. H T H to są młodzi ludzie, wybiegani, tacy wyrafinowani. To znaczy, że jeśli są wolniejsi, to sfaulują, włożą tam nowe, nogę w szprychy. Z drugiej strony zespół Mazowsza. No, troszkę starsi ludzie, którzy nie do końca, ale jednak, jednak w sile wieku, więc, więc chłopcy bardziej zdobywają to, no nie tą energią, tylko tym właśnie błyskiem geniuszu, <laughs> jeśli tak to mogę określić, tym takim tą drużynowością, więc, więc panowie, no tak to, ta, taka jest ta grupa.
Nie do końca, nie do końca.
Pierwszy z jedenastym remisuje i, i, i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo ciekawa grupa. Wiemy, że, że tak jak H T H albo Mazowsze, zawsze będzie ciekawie. Podobnie zresztą jak White Star Real Estate. To jest zespół, który, który naprawdę gra bardzo wyrównany futbol. Nie wspomnieliśmy już o Spicy Mobile,
Właśnie patrzę na to Spicy Mobile, patrzę na środek tabeli, no tu chyba chłopaków trzeba trochę popchnąć do przodu.
ale weź pod uwagę, że to jest zespół, który zagrał cztery mecze. Chłopcy mieli teraz pauzę, więc, więc tu wcale nie jest wykluczone, że, że jest opcja z awansem. Dobrze, to by było na tyle na plusy, minusy. Rzućmy panowie okiem na nasze przewidywania, jeśli chodzi o koniec sezonu. Przypomnę, dla wielu drużyn to jeszcze dziesięć, to jeszcze pięć meczów, dla drugich to meczów sześć. Z mojej perspektywy wygląda tak, że Bosch Bank, Bosch Bank, absolutnie Bosch Bank, myślę, że wygra tą grupę. Chłopcy są piłkarsko najlepsi. Zielono-biali rozpędzają się niesamowicie. Wiedziałem, że transfer z B G K do Bosch Bank w postaci Tomka Weltera będzie strzałem w dziesiątkę. No i chłopak trzyma tam obronę. Pamiętam, rozmawiałem z nim, no i jak tam po zmianie pracodawcy, zmianie w drużynie, jak ta drużyna? Nie no, słuchaj, w tym Bosch Bank to w ogóle nie potrafią grać. Ta, taka pierwsza reakcja, a nagle zobaczcie, Tomasz wjechał, e, także myślę, Tomasz wjechał i, i, i jest obrona,
No bo Tomasz wjechał właśnie. Po, poustawiał.
Ustawia od tyłu, ustawia od tyłu.
a, a chłopcy generalnie, Bosch Bank to jest bardzo ofensywna drużyna, drużyna grająca ofensywnie, jest tam dwóch właśnie obrońców, Tomasz z Szymonem, e, no i chłopcy już tam widać sobie rządzą i dzielą. Wydaje mi się, że Bosch Bank będzie mistrzem, wydaje mi się, że Drużyna H T H grać będzie o, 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 o srebrne, brązowe medale. Myślę, że tu jeszcze się wyjawi. C S W P bym nie skreślał, aczkolwiek brakuje mi takiej, takiej zajadłu, takiego charakteru. Tutaj brakuje, chłopcy są mięcy, mię, mię, mięcy, ta, takiej za, za, zbyt dżentelmeńsko podchodzą do, do, do futbolu. Spicy Mobile, chłopcy mają wszystko, aby, aby zwyciężać, tylko nie zwyciężają. Taki uśmiech, więc, więc, więc wydaje mi się, że Bośbank na, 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 na pozycji medalowej absolutnie, H T H będzie o to walczyło, myślę, że jednak spadnie z tronu. No i geriatrycy, White Star Real Estate, Spicy Mobile się włączy tutaj. C S W P troszkę za, za, za mięciutcy, więc, więc już widzę, jak Karol Żero teraz podkręci w kolejnym meczu. Także panowie, to są moje przewidywania. Kibicujemy bardzo Dasoft I T, żeby tam się to wszystko powróciło. Respect Energy, Arup, no i Mazowsze. Także słuchajcie, to są nasze przewidywania, ale jak znam życie w tej grupie, wszystko się jeszcze może przemienić i, i drużyna Mazowsze Serce Polski na przykład zakończyć na szóstym miejscu. Także nie wykluczamy tego.
Dobrze, no tutaj faktycznie wszystko może się jeszcze przetasować, więc to jest takie strzelanie <laughs> w sumie jak zawsze. Ale ja bym powiedział tak, faktycznie skłoniłbym się do tego, że Bośbank może wygrać tą grupę, Bośbank byłby na pierwszym miejscu, H T H dałbym na drugie, myślę, że no tu panowie mogą, panowie mają problemy z prostymi przeciwnikami, więc tutaj, tutaj drugie miejsce myślę, że, że, że dotrzymają. Geriatric, tak jak lubię chłopaków, wydaje mi się, że raczej spadną z, z podium i tutaj w ich miejsce widziałbym albo White Star Real Estate, albo Spicy Mobile. Ostatecznie powiedziałbym, że Bośbank pierwsze, H T H Recruitment drugie i... A, co mi tam, na trzecim White Star Real Estate.
A ja pójdę na przekór. Wy mówicie, że Bośbank. Widzę umiejętności panów w zielonych koszulkach, natomiast H T H, H T H bardzo podoba mi się ich gra, ich ambicja. No niestety ten stracony punkt, ale mimo wszystko, jeżeli będą przychodzić tym składem, którym przychodzą do tej pory, to raczej, raczej, raczej nie stracą tego prowadzenia. Wiem, że mają jeden mecz więcej. Wiem, że, że, że mm, tylko jeden punkt przewagi nad Bośbankiem, natomiast wyczuwam, że Bośbank może w którymś momencie się potknąć, w zależności od tego, jakim składem przyjdę, bo zwróćcie uwagę, że yy, mówiliście o Tomku, owszem, bardzo dobry zawodnik, ale jeżeli Tomka zabraknie, z tyłu mogą być problemy, tak samo z przodu. Może być tak, że jednego z ofensywnych zawodników może zabraknąć i tam coś się może zaciąć, więc
Ale jeśli zabraknie jednego, to jest drugi. Więc panowie mają dwóch, dwóch dobrych yy, napastników, więc Poza tym patrzę teraz, patrzę teraz w y, kolejne mecze, w terminarz.
mm, Tutaj, tu...
No i przed H T H dość trudne spotkanie ze Spicy w siódmej kolejce. Potem, no powiem tak, Białogranatowi jeszcze mają przed sobą kilka testów.
Ja w nich wierzę, ja, ja tutaj kibicuję.
Oczywiście, no ambicji zaangażowania tego, co, to, co zaznaczyłeś, nie odmawiamy. Po prostu drugi sezon, w pierwszym sezonie panowie no, dopiero się zgrywali, dopiero się ogrywali w lidze.
No.
Teraz widać, że no to zaowocowało, ale nie wydaje mi się, żeby to był ten sezon, w którym sięgnął po złoto.
Rozumiem, rozumiem. Podoba mi się twój punkt widzenia, natomiast nadal będę utrzymywał przy tym, że, że, że H T H. Co nie zmienia faktu, że Boś Bank może tutaj namieszać.
Mhm.
Trzecią drużyną, moim zdaniem, będzie White Star Real Estate. Panowie, jak oglądałem ich z boku i to, co wspominaliście o tym, że w końcu skoncentrowali się na, na boisku, piłkarsko wyglądają bardzo dobrze. Styl gry jest, jest bardzo dobry, dlatego wybieram ich na trzecie miejsce.
Przechodząc do topowych zawodników, no tutaj w tabeli elit strzelców, no tabela jest spłaszczona powiedzmy, bo Przemek Woźnik ze Spicy Mobile, Piotr Tomala, Kamil z C W, S W P Audyt, Kamil Pędzik z H T H Recruitment mają po osiem goli. Następny jest Tomasz Tomczykiewicz z Dasoft I T i Maciej Ciach z C S W P Audyt po siedem goli, także no tu, tu jeszcze tu, tu, no, widać, że nie ma takiego jednego strzelca, tak jak w poprzednim sezonie Piotr Tomala zdominował totalnie już w połowie sezonu całą tabelę strzelców, tak w tym sezonie nie ma jednego takiego, który by się wyróżniał, co cieszy.
I bardzo dobrze, co potwierdza bardzo wyrównany poziom tej grupy.
No a w asystentach, no tutaj H T H znowu e, zawodnik tej drużyny się wyróżnia, Beniamin Kuligowski, no i potem Spicy Mobile okupuje trzy następne pozycje, także
Bench, Beniamin. Zobaczmy, kto jest bramkarzem. Adrian Kakietek z Soho na pewno, Kamil Kowalczyk z Iriatyku również, Adam Motas.
mm,
Artur Pręgowski, będę podkreślał, mówił o zawodniku.
Tak, tak, tak. Damian Habdas
no może się okazać, że Artur Pręgowski na koniec sezonu będzie królem strzelców, bo yy, królem, przepraszam, bramkarzy, bo
królem bramkarzy,
Może strzel- strzelców też.
nie odpuszcza, nie od,
bo może strzelić gola na przykład i będzie królem strzelców wśród bramkarzy.
nie będzie, on nie odpuszcza żadnego meczu, więc e, może się tak okazać.
Tak jak my. My też jesteśmy co tydzień. Słuchajcie, to było podsumowanie Elit ósmej Ligi. Dziękuję wam bardzo za zaangażowanie. Jesteście mistrzami świata i okolic. Widzimy się w poniedziałek i do szybkiego zobaczenia.